Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części, ósmej części Ślimaka Boba, czyli druga część części ósmej Ślimaka Boba. Jeśli nie widzieliście części pierwszej ósmej, to trochę skomplikowane jest, ale się nie pogubcie. Jeśli nie widzieliście poprzedniej części, części ósmej, to gdzieś tu na ekranie, tu z boku powinna być adnotacja i oczywiście do innych Ślimaków Bobów. Ja tymczasem zabieram się za nagrywanie, bo mamy przed sobą kilka, kilka solidnych tutaj plansz do przejścia. Dobra. Co my tu mamy? Kurczaka, ptaka. Tu mamy tego. Dobrze, to jest żółte i to by się przydało. No nie. W ogóle tam u góry jest ten kryształek. Kryształek, co ja mówię, gwiazdka. Okej. Ślimaku Bobie, idź. Dobrze. No nie. Trochę w dół. Trzeba się też nauczyć strzelać z tego, to nie jest takie proste. Dobrze, mamy to, ale mamy... A, mamy trzy gwiazdki. No, udało nam się. Myślałem, że mamy tylko dwie. 16 poziom za nami. 16 poziom za nami. Dajemy sobie doskonale tutaj radę. A tu są jacyś narciarze. Aha. 10, 9. Tu jest jakieś odliczanie, wiecie? Aha, czyli my możemy iść tu i przenieść się później do góry. Dobra. A oni teraz dopiero idą. Mhm. Wszystko rozumiem. No dobrze, to zamknijmy ich. Teraz idźmy tu. Dobrze. Druga gwiazdka. No i tu się nie możemy w tym momencie zatrzymać, bo potrzebujemy jeszcze jedną gwiazdkę. I ja nie wiem, gdzie ona jest. Tu ją widzę. Udało się. No, czerwone światło, chłopaki, bo ślimak Bob jedzie. Jedziemy dalej. Tu, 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 tu. Ślimak Bob. Tu, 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 tu. Oho, ho. O nie. Ale to było. No to ładnie. Musimy na pewno tu zejść.
Musimy tu iść, tego odwołać. Gwiazdkę, oczywiście. Wajchę przełożyć. I teraz tak, tego schować. Tu na szybkości pobiec. Wyjście nam się schowało. Trzecia gwiazdka jest w naszych rękach. Tu schowamy robaka. I wydaje mi się, że wypadniemy górą. Tak. Koniec. Poziom 18 za nami. 3 gwiazdki, poziom 18. A tutaj co się będzie działo? Uuu. Nie. Ach. Widzieliście, co się stało? To trzeba na szybkość robić. Dobrze. Teraz spadnie tutaj coś. Uuu, ślimaku Bobie, nie. Co się stało? On chciał jeszcze żyć. Ten ślimak jest zbyt młody, żeby zginąć. Tu musimy się schować pewnie pod tym, wiecie? Patrzcie, co teraz zrobi. Ciekawe, skąd te meteory się biorą na wyspie. Mi się wydaje, że wulkan tam musiał wybuchnąć. Najprawdopodobniej tak. O. O, nieźle. Mhm. Tun, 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 tun. Okej. To jest wszystko logiczne, tylko gdzie jest nasza dodatkowa gwiazdka? Niech mi ktoś powie. Tu u góry. A, i tu musimy nacisnąć. Dobra, już wiem jak. No, udało nam się. Poziom 20. Pokonany. Co ten ślimak Bob tutaj robi? Dobra, jest monetka jedna. Dobra, wyłączył to. No ale to nie może być takie proste. A, wiedziałem.
To jest za prosta plansza. Coś tu jest nie tak. No nie wierzę. Czemu tu nie ma? Za kwiatami nie ma, tu też nie ma. Tu coś jest, tu. Tam coś siedzi na dole, wiecie? Bo widzę. No nie, założę się, że to siedzi tam ten, moja gwiazdka. No nie, no nie mam gwiazdki, no. Muszę mieć gwiazdkę. Gdzie jesteś, gwiazdko? O, o, o. Może jak podejdę. Czy ktoś wie, co tu jest nie tak? Gdzie ta gwiazdka się podziała? Tu coś siedzi, ale mnie chce zjeść. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu u góry też nie ma, tu za kwiatami nie ma. Tu też za kwiatami nie ma. Czy jestem ślepy? Na pewno jestem ślepy, na pewno się okaże. Jeśli ja kliknę, że idziemy dalej, to zaraz się okaże, że ona tu była gdzieś. No aż szkoda iść. O. A. Dobra, moi drodzy. I jest gwiazdka. No to tego to się nie spodziewałem. Czyli nie byłem ślepy. Wszystko przeszukałem. Plansza numer 21. Wessało mnie. Aha, wessało mnie z powrotem. Dobra. O nie, nie! Ojoj, już myślałem, że mnie to zeżre. Że mnie zje on. Aha, my go tu trujemy, no dobra. Okej, schowaliśmy go. No, ale gdzie są dwie gwiazdki, powiedzcie mi. Tu jest jedna na pewno.
Co znów się okaże, że to gdzieś na końcu coś wyskakuje? Nie no, teraz to gwiazdka już musi być gdzieś tutaj. Nie, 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 nie! Ale ja jestem... Ale jestem koleś. Dobra. A tu jest gwiazdka, dobrze. A ta ostatnia gdzie była, bo już zapomniałem. Strójmy go. Tutaj. No. Ja to naprawdę czasem. Wydaje mi się, że ja nic nie widzę. Dobrze, gwiazdka odkryta jedna. Tu jest coś nie tak. O nie. Dobra. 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 Druga gwiazdka. O! Nie! Ślimaku Bobie! Co ty robisz ze swoim życiem? Dobra, jest też i ta gwiazdka. Dobra, uciekamy stąd. Oni się tu rozbiją. Teraz my tutaj wchodzimy. Dobra. Okej. Jestem już w innym wymiarze. I przenieśliśmy się, dobra. No, to teraz poziom numer 24 przed nami. Dobra, zgaduję, że muszę tu iść. To pewnie muszę przesunąć. Dobra. To muszę przesunąć razem z nim. Oho. Niebieskie, dobra. No dobra.
Dobrze, tylko teraz gdzie jest ostatni ten? On się tu chowa. Tu nie mamy nic. A co tu mamy? Czemu? Aha, bo myśmy stąd wypadli, dobra. No jeszcze nam jednej gwiazdki brakuje. Ona na pewno gdzieś tu jest na widoku. Tu jest, dobra. Udało nam się. Poziom 24 za nami. Poziom numer 25 teraz. O nie, ześliznąłem się. Nie wiem, czy to dobrze. Dobra. Okej. No tak, tylko jak się teraz tu przedostać? Wiecie, o co chodzi. A, mogę wyłączyć ten portal, okej. Mhm, spadłem. Chodź tu, ślimaku Bobie. Dobra. No, moi drodzy, i ostatnia gwiazdka. Możemy iść. Poziom numer 25. Przeszliśmy. A, jakiś kakadu? Co to jest za ptak? Tu jest druga gwiazdka i jeszcze gdzieś musi być trzecia, ale to później się zastanowimy nad tym. Na razie idziemy tu. Dobrze, i musimy tu żółte odsłonić. Żeby żółte odsłonić, potrzebujemy tu podejść. Trójkąt teraz musimy kliknąć. Podejść tu. Ostatnią gwiazdkę. I teraz tak, równa się krzyżyk i to. No tak, aha, a dobrze. I żeśmy ul też już zepchnęli. Wszystko jest super. Bardzo szybko nam ten poziom poszedł. Od razu sobie daliśmy z nim radę. Tutaj to trzeba uważać, wiecie?
Tu jest na dole gwiazdka, już ją widzę, wiecie? Tu. Myślałem, że trzeba w nią szczelić, dobra. To się wyłączyło. Dobra, muchę żeśmy strącili. No i co teraz, tak? Dobrze. No i teraz tak. Tu mamy gwiazdkę na pewno, a tu mamy otwarcie dla nas bramy. I gotowe! I gotowe. Ślimak Bob, szczęśliwy, 3 gwiazdki, 28 level. Moi drodzy, jeszcze 3 plansze przed nami, jeśli dobrze liczę. Dobra, na pewno teraz nie możemy tu iść. Biedronka naciśnie żółte. A, tu będzie płomień. To nic nam nie da, że Biedronka naciśnie żółte. A może. Dobra. Okej. Teraz mamy większy problem, bo musimy tu zejść. Aha. Dobrze. Nie wiedziałem, że tu jest takie coś po lewej. Dobra. I powiem wam tak, że chyba nam się udało. Idealnie. Idealnie. O nie. Dobra. O nie. Ośmiornica nas złapała. Damy sobie radę. Pszczoła. Pszczoły nas atakują. To już się zamienia w grę zręcznościową, a nie logiczną, ten ślimak Bob. Patrzcie, teraz pszczoły i ten. Pszczoły i żaby. Tubylcy. No nieźle. Jeszcze spalimy tą ostatnią. Żeby nie było. I teraz chyba będziemy walczyć z tym, który nas piłą odciął. O nie. Co on robi? <gasps> Nie! Okej.
Dobra. Mamy gwiazdkę. Ach, udało nam się. Dobra, uciekaj, ślimaku Bobie. No, chyba nam się udało wielką żabę pokonać. Patrzcie, ona dzwoni do taty i chyba go przeprasza, co? Że porwali ślimaka Boba. O, patrzcie, wzięli go nawet na ten. Na ręce go, noszą go, patrzcie. A ojciec wrócił na tratwie przy... A nie, to łódka zwykła. A czemu tą żabę wzięli, porwali? A, rekin jakiś. Gra ukończona. Dziękujemy za grę. Moi drodzy, dziękujemy za grę. Ja też wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tej mojej rozgrywki. Wszystkie plansze przeszliśmy z 3 gwiazdkami. Super jestem z tego zadowolony. Chyba żadnych jakichś tu, nie wiem, sekretnych plansz nie ma, więc uważam grę za skończoną. Przypominam, gdzieś tu na ekranie powinny pojawić się adnotacje do poprzedniego odcinka ze Ślimaka Boba i oczywiście do wszystkich innych, które nagrałem, więc poczekajcie chwilę, gdzieś tutaj się coś wyświetli. A ja tymczasem wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli możecie, jeśli wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę, a ja będę z tego bardzo zadowolony, będę się cieszył, że komuś to moje nagrywanie gier dla młodszych widzów się podoba. <laughs> Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnym Ślimaku Bobie. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Cześć, pa!